Jestem zmęczony, kochani, trochę po całej niedzieli, ale spróbuję nagrać ten komentarz do Ewangelii, którą usłyszeliście przed chwilą. Jesteśmy, kochani, wezwani przez to słowo do miłosierdzia, do miłości, która wyraża się w przebaczeniu, wyraża się właśnie w zrozumieniu i współczuciu wobec tych, którzy nas ranią. Takie zrozumienie i współczucie, takie miłosierdzie pełne łagodności i dobroci ma w sobie Jezus Chrystus ukrzyżowany, który z wysokości krzyża otulił nas wszystkich i który przebaczył nam nasze grzechy. Tutaj w krzyżu właśnie dokonało się nasze pojednanie z Bogiem, pojednanie z Ojcem. W Jezusie Chrystusie, który wołał z wysokości krzyża: Boże, przebacz im, bo nie wiedzą, co czynią. Tutaj dokonała się spowiedź, wyznanie wszystkich naszych grzechów i pojednanie z Ojcem, do którego mamy przystęp w Jezusie Chrystusie, ukrzyżowanym i zmartwychwstałym, który zgładził nasze grzechy, nasze nieprawości, pojednał nas z Ojcem. Jezus nieustannie nas otula swoją miłością. Jezus nieustannie przychodzi swoim miłosierdziem do każdego z nas. Choć nasze długi wobec Pana Boga są ogromne, On ma miłosierdzie, które gładzi wszystkie nasze nieprawości. Zawsze tego doświadczamy wszyscy, myślę, kiedy przychodzimy do kraty konfesjonału, kiedy przychodzimy się wyspowiadać, wyznać swoje grzechy. W sakramencie pokuty spotykamy Jego serce, spotykamy miłość miłosierną, która mówi: przebaczam, ma otwarte ramiona, nikogo nie odrzuca, nikogo nie potępia, nikim nie gardzi, ale przytula, przyjmuje, przygarnia każdego z nas. Taki jest Bóg, w którego wierzymy, taki jest Jezus, który nam towarzyszy i który nas nieustannie swoją miłością otula i daje nam doświadczyć miłości miłosiernej, pochyla się nad naszą kruchością, słabością, ma dla nas zrozumienie i współczucie. I do takiego zrozumienia i współczucia jesteśmy dzisiaj zaproszeni przez Niego, przez to słowo, które mówi wyraźnie, że mamy przebaczać zawsze. Piotr pyta: Panie, ile razy mam przebaczać? Czy aż 7 razy? Nie mówię ci, że aż 7, ale aż 77 razy, czyli zawsze. Masz przebaczać zawsze. Dlaczego? Dlatego, że tak naprawdę my wszyscy jesteśmy biedakami. Mając doświadczenie swojej słabości, mając doświadczenie swojej kruchości, skłonności do zła, zmagania się z grzechem i walki o nawrócenie, na tej bazie nawet możemy mieć to zrozumienie i współczucie dla naszych braci i sióstr, którzy tak samo się zmagają jak my. Tak samo się zmagają. Tak samo jest im trudno.
I jeśli nas ranią, to nie dlatego, że są źli, nie dlatego, że są jacyś dziwni, tylko dlatego, że po prostu sobie ze sobą nie radzą. Ja sam kiedyś to zobaczyłem bardziej, jakoś mnie to dotknęło, miałem takie wydarzenie spowiedzi pewnej, ale zanim doszło do tej spowiedzi, to byłem na takim spotkaniu księży i pośród nich właśnie był jeden z księży, który w trakcie tego spotkania bardzo mnie jakoś tak kąsał. Gdzieś cały czas szpilę wbijał w moim kierunku. Na szczęście miałem lepszy dzień i go nie zabiłem od razu. Ale jak wyszliśmy z tego spotkania, to ku mojemu zdumieniu on poprosił mnie o spowiedź. Ja spowiadając jego, zobaczyłem, jak on bardzo cierpi, nie? Jak sobie kompletnie nie radzi ze sobą. I zrozumiałem, że on dlatego jakoś mnie kąsał, dlatego mnie jakoś tam tą szpilą kłuł, że po prostu niósł ogromne, ogromne cierpienie w sobie samym. No tak właśnie to działa. Naprawdę, jeśli sobie nie radzimy, ktoś sobie ze sobą nie radzi, nie radzi sobie z tym bałaganem, który ma w swoim życiu, nie radzi sobie ze swoimi ranami, nie radzi sobie z sytuacją, w jakiej jest, no to się rani, nie? Drugiego. Biedaczek, tak? Podejmuje taki trud, wysiłek, żeby uderzyć w ciebie, nie? Ale to jest jego bieda. I to jest nasza bieda, którą my wszyscy dźwigamy. To wszyscy jesteśmy tacy sami. Każdy tak samo ma. No, nie radzimy sobie czasem ze sobą i gdzieś tam tę naszą frustrację kierujemy ku drugiemu, raniąc go w jakikolwiek sposób, na różne sposoby. Tak to jakoś jest. I nawet używając takiego dosadnego przykładu, popatrzcie, że jak się skopie psa, no to on będzie gryzł. I tak samo my, ludzie, mamy, że właśnie gdzieś tam nie radząc sobie ze sobą, gdzieś tam skopani przez jakieś doświadczenia, czy poranieni, właśnie nie radząc sobie z ranami, które mamy w sercu, ranami, które nam zadali inni, ranimy, nie radząc sobie ze sobą. Innym takim przykładem, który też mi dał takie szersze patrzenie właśnie na drugiego człowieka, na to wszystko, co w drugim człowieku jest i co czasem we mnie uderza, tak? Jest postać Adolfa Hitlera. Ja oczywiście kojarzę się z kimś strasznym i jest faktycznie no, takie skojarzenie w nas pierwsze, tak, no, okropny człowiek, który był przyczynkiem ogromnego cierpienia i nie tylko Polaków, ale i wielu na tym świecie przez II wojnę światową, którą rozpętał.
Ale on naprawdę miał ciężką historię. Po prostu niesamowite to jest, bo ten człowiek jako dziecko on doświadczył ogromnej przemocy, agresji swojego ojca, który był psychopatą. Na zewnątrz oczywiście porządny urzędnik niemiecki, ale w domu po prostu kat dla żony, dla mamy Adolfa i dla dzieci, dla jego rodzeństwa i dla niego samego. Nawet słyszałem, że mały Adolf był przywoływany przez swojego ojca, psychopaty i fanatyka, na gwizdek. On gwizdał na niego. Nie? On musiał przybiec natychmiast, jak pies. Po prostu coś potwornego. Ale zobaczcie, jak później to się przełożyło na to, co ten człowiek robił jako przywódca narodu, który za nim poszedł. Nie? No bo to, że on do władzy się dostał, to na pewno nie tylko jego własna zasługa, ale też tych, którzy rączkę za nim podnosili, niestety. Jak bardzo wiele cierpienia się zrodziło z tej historii. Nie? I to milionów ludzi, cierpienia, śmierci, obozy zagłady, obozy koncentracyjne, gdzie właśnie te gwizdki były używane. Nie? Jak ktoś sobie nie poradzi ze sobą, nie poradzi sobie ze złem, jakiego doświadczył, a wszyscy jesteśmy ofiarami zła, no to później rzeczywiście te rozmiary zła mogą być ogromne z powodu właśnie człowieka, który nie uporał się, nie poradził sobie z tym, czego doświadczył, nie? Z tym wszystkim, co niesie w sobie, z tymi ranami, które w nim krwawią. Idąc dalej, moi drodzy, popatrzcie, jesteśmy wezwani do tego przebaczenia właśnie widząc słabość, kruchość drugiego człowieka, by przygarniać się tak, jak Pan nas przygarnia, by właśnie przebaczać tak, jak Bóg nam przebaczył. Nie? Mamy okazywać miłosierdzie tym naszym braciom i siostrom, którzy tak samo jak my, jak ty i ja, jesteśmy biedakami. Pan Bóg nas, biedaków, przygarnia i my nawzajem mamy się przygarniać i w ten sposób mamy budować komunię przez przebaczenie, komunię, wspólnotę i jedność. To naprawdę ta miłość wyrażona w przebaczeniu ma ogromną moc, ogromną moc. Ja pamiętam, jak kiedyś słuchałem historii, którą opowiadał ksiądz Krzysztof Grzywocz, niestety już trzeba powiedzieć świętej pamięci, ksiądz, który parę lat temu zaginął w Alpach, jego ciała nie odnaleziono. Piękny człowiek, ojciec duchowny, wykładowca, rekolekcjonista. Miałem okazję się z nim spotkać raz i rozmawiać. To naprawdę było niezwykłe spotkanie, ale właśnie kiedyś słyszałem historię, którą on opowiadał i ta historia jest dla mnie ikoną miłosierdzia, ikoną przebaczenia, ikoną tego, o co chodzi w tej Ewangelii, którą słyszeliśmy dzisiaj. On opowiadał o małżeństwie, które się rozpadło.
Kobieta po prostu znalazła sobie kogoś innego, zabrała dzieci, opuściła męża i poszła do tego drugiego mężczyzny. I w tym mężu, to co było niesamowite, po prostu piękne, w tym mężu było od razu przebaczenie. On mówił od początku, że ona wróci. Ona wróci. Wielu po prostu pukało się w głowę i mówili mu wprost: słuchaj, ona nie wróci. Nie, ona wróci. Nie wróci, człowieku. Ty jesteś dobrze sytuowany, jesteś lekarzem, masz dużo pieniędzy, jesteś atrakcyjny, jeszcze przecież młody, przystojny. Znajdź sobie kogoś. Nie, ona wróci. Słuchajcie, wróciła. Po dziś dzień ludzie pamiętają w tej miejscowości, jak przyjechała z dziećmi, jak szła z płaczem i jak mąż, który czekał na nią, wybiegł naprzeciw niej i ją przytulił mocno do siebie razem z dziećmi. No właśnie, ta miłość, która jest przebaczająca, miłość, która ma zrozumienie i współczucie dla biedy drugiego człowieka, dla jego kruchości, jego słabości, ta miłość jest potężna. Miłość przebaczająca, miłość, która właśnie przytula, tak jak Bóg nas przytula, przygarnia do siebie, przebaczając nam nasze grzechy. Nie? Bądźmy tymi, którzy niosą to miłosierdzie. Przecież wiele nam darowano. Właściwie każdy z nas, myślę, może się odnaleźć w tym słudze, któremu Pan darował ogromny dług. Te 10 tysięcy talentów to było ponad 34 kg złota. Ogromny dług mu darował. Nie? A ten jednak nie potrafił, doświadczając takiego ogromu miłosierdzia, darowania długów, nie potrafił darować swojemu współsłudze, współbratu 100 denarów, czyli zapłaty za 100 dni pracy, za 3 miesiące pracy. Cóż to było w porównaniu z tym długiem, który był mu darowany? No właśnie, otrzymaliśmy ogrom miłosierdzia. Naprawdę Bóg nam przebaczył ogrom win. Jego miłosierdzie wobec nas jest niepojęte i wielkie. Każdy z nas tego doświadczył. Bądźmy wobec naszych braci, którzy mają wobec nas niewspółmiernie mniej win, jak my dopuściliśmy się wobec Pana. Bądźmy wobec naszych braci miłosierni. Pamiętajmy, że wszyscy jesteśmy biedakami, że jak ktoś mnie rani, to nie dlatego, że jest zły, ale dlatego, że sobie ze sobą nie radzi. Gdyby bowiem potrafił inaczej, to postąpiłby inaczej. Nie umie inaczej, dlatego tak postępuje. Popatrzmy na drugich z miłosierdziem. I może dzisiaj, czy w najbliższym czasie Przypomnijmy sobie, wstańmy wobec osób, do których mamy jakąś zadrę, do których nosimy jakieś pretensje, o których może gadamy, też plotkujemy, bo nam coś zawinili. Popatrzmy na nich z takim miłosierdziem, przynajmniej spróbujmy popatrzeć na te osoby, które nam coś zawiniły, które mają jakiś dług wobec nas. Popatrzmy na te osoby z łagodnością, z dobrocią, ze zrozumieniem i współczuciem. Spróbujmy popatrzeć na nich tak, jak patrzy na nas Jezus z wysokości krzyża, ten, który jest miłością krzyżowaną, która nas swoimi ramionami ogarnia i przytula i zawsze przebacza. Pa!